Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, a my widzimy się w kolejnym odcinku z gry Total War Warhammer. Przed nami bardzo ważna bitwa. Azak musi się zemścić za swoje poprzednie porażki. No i oczywiście pokonać Torgrima. Myślę, że czas na walkę. Nie ma co tutaj dłużej zwlekać. Przed nami dosyć sprawna armia. Mają trochę gracz followerów. Ja też mam. Damy radę, mamy też wielkie bestie. Nie mają za specjalnie jakiegoś wojska, które może sobie z tym poradzić. Bo to ja mam akurat w tym momencie więcej ciężkiego ostrzału niż oni. Nie, może tak. O, tutaj się ustawcie, dobrze. Braknie wam trochę ostrzału. Coś tam możecie sypnąć. Dobrze, to tutaj się ustawiamy. Czyli ciężcy wojownicy tutaj. Dobra. Katapulty stoją na środku. Teraz gobliny. Gobliny niech się ustawią tak tutaj, delikatnie. Dobra, teraz małe gobliny. Fanatycy. Ciężkie bestie jedna tutaj, druga tutaj. Trolle mogą obstawiać flankę w gruncie rzeczy. Przepraszam, trzy. Ale jasno się stało na dworze. Azaga zapraszamy tutaj. Wy też możecie obstawić bardziej flankę. Trolle już stoją, olbrzym stoi. Olbrzyma może bardziej nawet tutaj rozrzućmy. Dobra, i go. Teraz wy się musicie do mnie ruszyć. Jest i ten Torgrim cały, on jest twardy jak cholera. Bardzo dobrze, tych thundererów trzeba rozrzucać. Dziadostwo. Co, nie będą chcieli iść? O! Z wyłączeniem was. Idziemy. Mhm. Coś tam strzelają. Kogo? Jakieś czarne orki. Proszę, postrzelajcie tam trochę. A, mają sekcję strzelecką, więc się nie dziwię, że będą chcieli czekać. Trolle są stosunkowo szybkie. Zbiegnijcie w tamtą stronę. Night Go Boss. Ty idź łam linię tutaj. Ty idź łam linię, nie wiem, tutaj.
Serio? Już? Z samego ostrzału? Myślałem, że trochę dłużej przeżyjecie. Dobra, pauzuj. Teraz tak, te dwa oddziały zapraszam tam. Ten do frontu. Ten do frontu. Ten do frontu. No faktycznie, swoją drogą, przecież trolle nie są jakoś turbo wytrzymałe na ten ostrzał. Zawsze są na takie rzeczy były wrażliwe w gruncie rzeczy. A wylećcie tam. Gobliny wiedzą, co robić. Tutaj gobliny atakują. Dobra, go. Tam. <laughs> Minerzy rzucają tymi swoimi ładunkami. Irytujące dziadostwo. Dobra, tutaj już widzę, że ich mieciemy. Obiegać. Obiegać. I obiegać. Wiem, że prawie zwyciężyliśmy. Mam pełną świadomość. Bo miałem po prostu 3 razy więcej wojska niż oni. Dobrze! Olbrzymy są przecudowne, jeżeli chodzi o łamanie linii. Oczywiście, że są wszędzie orkowie. Taka robota orków, żeby ich było więcej. Zarżnąć Torgrima. Dobrze, orać. Proszę przestać strzelać. Ten ma dużo życia jeszcze. Musimy go dojechać po prostu. Krasnoludzcy bohaterowie są zwykle dosyć twardzi, więc to jest trochę problem. Dobra, ci już nie żyją. Ci tutaj. Idź gnieść co się da. Dobra, ty wiesz co robić? Wybijecie wszystkich tutaj. Torgrim zaraz zginie.
Dobrze. Nie trafiłeś go? <laughs> Wow. <laughs> Rewelacja. Dobra. Starczy. Straciłem chyba, nawet nie, chyba i za dużo nawet też nie straciłem. Widzę, że się ładnie rozłożyło. Tutaj najwięcej chyba ci zabili. A ich katapulta troszkę postrzelała. Niewiele mi zrobiły strat. Jak ich teraz zjem, to jest po wszystkim. Dziękuję. Przechwycona cała armia. Am, am, am. Smaczne głąby. Dobra, mamy to. Lecimy. Miły początek na odcinek. To trzeba przyznać. Myślę, że poszło dobrze. I trochę się zrehabilitował nasz piękny bohater. Ozak the Slaughterer. Będziemy mu wkrótce mogli odpalić... A, Karakizar tym razem macie. Będziemy mogli mu wkrótce odpalić... Ubij Krasnala nie udało się, szkoda. Iść tutaj się zawsze przydacie. Niestety nie udało się nam... Co stało z bohaterami tutaj? A, bo ja ich rozrzucałem. Dobra, w porządku. I tak jesteś irytujący, że trzeba by cię utłuc w końcu. Brawo. Szkoda, że turę po fakcie. Od ciebie? Ile masz szansy? 54.
Me.
Brawo.
Orcs will.
Propagandzistę ci dajmy. Teraz. Wejdź w normalny tryb. No to z auto mogę zrobić, zobaczcie. A, ale straty. A nie, bo na dużych istotach, o Jezu. Ta autowalka będzie coraz gorsza dla mnie. Niestety. Ty dostałeś chyba magiczny przedmiot, dobrze widzę? Różdżka źródła. Okej, to jest większe. Fajne, fajne. Gobos mój mały. To niech się regeneruje tutaj Grimgor. Co jest w ogóle w Zufbar ciekawego słychać? Niewiele. Warto by zacząć, myślę, że od tego cuda. Następnie co? Rozwój czy mury? Mury. Tak, jeżeli mamy w planach to kiedykolwiek utrzymać, to na pewno.
Nasty magic ready.
Skąd jest tutaj taki wysoki poziom? Podbój. Aha, tylko na jedną turę. W porządku.
I'm special.
Idź odkolonizuj dębowy młot.
Yes, yes.
I mamy Zufbar. Tym samym. W którym możemy dać teraz zamieszanie w obozie. Dobra. Tutaj widzę, że się krasnoludy rozpełzły. Mają całą jedną prowincję w takim razie. Są niebezpiecznie blisko, ale na całe szczęście to już prowadzę bohaterów, więc w porządku. Tutaj prowadzimy Rekusa.
Dobra, Rekus, myślę, że będziesz mógł się tutaj pozajmować tym tematem. Jakiś kazaran twardy. Nie uważam, że będziesz jakimś wystarczająco niebezpiecznym dla mnie oponentem. Ale okej, może się mylę. Ty nawet za bardzo ranny nie jesteś, idź pod leże. Dobra, wyleweluj się. Zaraz ci się korona czarodziejstwa zacznie. Szczelcy. Tak? A, to było chyba trochę głupie. Reset? Daj to. Dzikusy. Będzie lepiej. I dopiero potem polecimy w stronę leża. Zajmiemy leże. Zostaje Karak Kadrin, Karakungor i Kazarit Irkulas. O. Tutaj siedzi jeszcze trochę tej Sylwanii Tempelhofu. Nimi trzeba będzie się zająć w miarę prędko. Ale to nie jest, powiedzmy, kluczowe dla mnie w tym momencie. O, technologia się jakaś skończyła. Nie jestem do końca pewien co. Ścięgno trolla, zasięg dla goblińskiej piechoty. Nawet okej, amunicja dla artylerii, dłuższe łańcuchy dla fanatyków. Doczepiony sprzęt. To jest fajne. Pancerz mocniejszy. Lepsze cięciwy. Ja bym poszedł tutaj, to jest fajne. Rydwanów to jakoś za bardzo nie używam. Ale możemy iść w tę stronę. Okej, to co? Tutaj agenci byli. Tutaj jeszcze jest jakiś agent, chyba szedł. Idź uszkadzaj mury.
I'll have a for the boys.
Coś tam zawsze będziemy mogli zdobyć. I jeszcze tutaj jeden agent szedł.
What?
Jeszcze irytujący tutaj dalej.
I'll stop them.
W porządku.
Stabber.
To iść tym przeszkadzaj. Dobra, kończmy turę. Będziemy dla nich upierdliwi. Najzwyczajniej w świecie. Tak jak gobliny i orkowie lubią. Trzeba się tej Sylwanii pozbyć. Za dużo jest tutaj tego dziadostwa. Wampiry zawsze są wkurzające. Z tą swoją korupcją całą. Imperium jest wiadome. Wchodzisz i mucisz, a oni wstają, podnoszą wojsko. Nic przyjemnego do walki. Mało to orkowe i honorowe. Orkowie przychodzą i się napieprzają.
This way. Moving.
Iść tutaj, poprzeszkadzamy.
Boss? Let's get stabby.
Nie udało się w tej turze. Ulepsz to cudo. Dobra, dalej bohaterowie.
Mork says what?
Moxes what? Tu jest jakiś bohaterek. Karla. Za mała szansa, a ty?
Let's get stabby.
O, nie, halo.
Feel a thing.
No właśnie, bez sensu. O, inżynier tam jest. Też nie masz szansy. Stań tutaj na razie.
Away.
I wystaw się.
The time's ready.
Dębowy niech się kolonizuje. Zuwbar niech się leczy.
What?
Ty zacznij od tego. Uszkodź mury.
Those gates will go.
Bardzo dobrze.
Chlaśnięty przez Morka. Wyjdź z tunelu. I zmorduj to. O, giganty dostały. Zajmuj. Gnar Szakler, bijatykownia, a jak będzie. I zostaje Karakadrim tutaj. Jak to jest z odnawianiem? Nie za szybko to idzie. Karakadrim. I tutaj te dwie prowincje. Szkoda, że nikt Ła jeszcze nie ma. Ła by było spoko, bo trochę by mi przyspieszyło niektóre akcje. Skakuj tutaj. Rekus się będzie tym zajmował. A tu idzie armia do pomocy. Dobra. Oddajmy turę. Szybciej to idzie już. Trzeba przyznać. Szybciej mi się gra orkami niż Imperium. Orkowie są prostsi w tym <laughs> aspekcie. Wchodzą i biją po prostu po głupich głowach i tyle. Jak ktoś jest irytujący. Nie ma co się pieprzyć. Zastanawiam się, jak tam Arkionowi idzie. To jest ciekawe w sumie. A czekajcie, co jeszcze potrzebowałem, żeby dalej robić misję dla Grimgora? Pancerz ukuty z krwi i tak dalej. Co tam trzeba było zrobić? Imperium się z Ostlandem połączyło. Okej. Pancerz ukuty z krwi. A, trzeba zniszczyć lub złupić. 3 osady. Ho. Was i tak chyba planowałem zniszczyć.
Who should we sack?
Zróbmy to.
Nasty magic's ready.
Kiwam w ryj. Bardzo dobrze. Zniszcz. O, proszę.
What you want?
Jak śmiesznie wyszło. O, brawo, udało ci się zabić coś.
Stab!
Teraz ty?
Mork says what? I'll stop him.
To się nie udało, niestety, szkoda. Grimgor. Ty się nie ruszysz i tak.
I'm special.
Ty jesteś w tym trybie, to by się nic nie stanie. Będzie trzeba Grimgora tylko jakoś stąd zaraz wycofać. Masz już ła. To jest flat odporność na obrażenia, to jest niegłupie. Do prędkości żadnej opcji ci nie mogę dać. Mogę ci pancerz niby zwiększyć, ale to jeszcze będę miał pancerz ukuty z krwi, to spokojnie będzie. Magic Ward tu będzie. Myślę, czy po prostu nie dać mu tego. No więcej bili. W gruncie rzeczy to będzie spoko. To jest siła strzału dla artylerii, to jest premia do szarży. Dawaj dzikusów. Dobra, i jeszcze jest nasz mag, Zolwar Suchomordy. I we go. Wow, mocne. Ale stopę gorka bym spróbował. I tutaj jest jeszcze ranny
Stabby.
propagandzista nasz.
Jak to jest sprawa ze spaczeniem? 61%. Góra Gunbad, okej. Myślę, że jakiś serdeczny mur nikt nie pogardzi. Dobra. Leżek Narszaka jest moje. A, o tym zapomniałem. Tutaj chyba się kiedyś odbudowywałem, nie? Dobra. Wy się przemieszczacie, chłopaki. Nie, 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 tędy, tędy. Ty tutaj. O, tu jakiś bohater.
What you want?
No, czarodziej.
Come out, boss.
Mordujmy im agentów. Niech będzie, że chlaśnięty.
I will not obey.
Tu i Border Princessami też będzie się trzeba zająć. O, i Tempelhofem jeszcze będzie się trzeba zająć. A to za momencik. Nie za dużo już ich zostało, więc się nie martwię. O jest! Demon Prince Zincha.
Absolutely not.
<laughs> Absolutely not, absolutely that? Coś takiego było? Oddajmy tura. O, zabiliśmy kogoś. Nie wiem gdzie i jaki był zamysł, ale tu widzę, że ich agenci też ruszają. Tak, to trzeba się teraz przegrupować przed chaosem. Drugi Demon Prince. Nie, to jest jeden, to... Aha, to się przemieścił, tylko jeszcze został pewnie model nieruszony. Spoko. Z Demon Prince'em to bym się chętnie pobił. To jest wielkie bydle. Zdecydowanie bym się pobił Grimgorem z tym Demon Prince'em. Powiem więcej, Grimgor by go wziął 1 na 1. Bo to jest Grimgor. Ustrojstwa goblinów. Gobasów, przepraszam.
Mork says what?
Leczyć się. Gdzie mu zniszczyć to? Ma mury drugopoziomowe. A ty? Nie masz.
The tribe's ready.
To ty zniszczysz.
Wants me over there.
Trzeba zniszczyć jeszcze dwie osady, żeby było dobrze.
Let's get stabby.
43%, a tamtego? 39%. No, zrób to, co się da.
They won't feel a thing.
Brawo, zdychaj.
This is a pity.
Jesteś laśnięty, daj sobie ochroniarza, dobrze. Tu jest jeszcze jeden gobas. Jaka szansa? Żadna. A żeby coś pouszkadzać mury? 25. Nie, to nic. Zostań tutaj, bo na razie mi zmniejszasz tylko spaczenie, to dobrze. Idź tutaj w stronę Karak Kadrim. Uszkadzać mury czy cokolwiek. Dobra, tutaj się w Gnarszakler leczymy jeszcze i oczywiście levelujemy się. Otworzyła się misja. I wtedy bym mógł robić, o, iść tę stronę. Dobra, na razie słuchaj, daj mu, wracaj no tutaj, okej. No to jak będę kiedyś mu dawał. O nie, jeszcze nie dostałem misji, powinien dostać. Aha, to pewnie na początku następnej tury dostanę. Dobra, przenieśmy.
Tutaj. Jest jakiś... Aha, bo ty zabijałeś, to już pamiętam. Infiltratora sobie weź. Aha, ty na razie tu nic nie zrobisz. Zabiłeś tego ich wysokiego dowódcę. Ustaw się tak.
What you want?
Ty. Tu nic nie zrobisz. Dobra, idź być irytujący po prostu. Okej. Koniec tury. A, tu jeszcze zapomniałem o tobie. Też się przydasz tam na południu. Żeby... Chociaż on ma giganty, powinien sobie poradzić. A jest kolejna armia atak chaosu. Okej. Zły pomysł, że się skierowaliście w tę stronę. A, ten Demon Prince tam łupie akurat. Ale chętnie bym się z nim pobił. Bardzo chętnie. No i Arkiona, powiedziałem, że trzeba 1 na 1 pojechać. Nie, nie dostaniecie pokoju ode mnie. O, pojechaliście chaos jakiś. W sumie to jest jakieś tam plemię było czy coś. O, tutaj jest Stirland? Chyba bunt. Okej, trzeba wystawić dużego szefa goblinów tu. O Boże. O, jakiś ktoś się zgłosił.
Yes, boss.
Dobra, to duży szef goblinów idziesz tam. Dobra, to jest twoja misja w takim razie. Następnie moje gobliny tu. Zelik hrabia bestii. Fajnie byłoby, gdybyś nie żył. A, nie masz szansy i tak na to. Tu? A, masz jakąś minimalną szansę. Idź tu. Teraz ty.
Let's get stabby.
O, zabiliśmy jakiegoś bohatera mocnego. Jest ten Demon Prince. <gasps> Ale ma hellkanonów. Co to za chora armia? Pan Przemian. Ale skurwysyn. Tyle ma hellkanonów. Co za bydle. Dobra, Grimgor musi to zrobić. Musimy go tylko jakoś sapnąć. On musi się skierować w tę stronę, bo inaczej będzie ciężko. Jak on się w tę stronę skieruje, to ja nie mam nawet jak podejść. Tu się regenerujemy. Coś straciłem. Olbrzyma straciłem. No niedobrze. Z global rekrutacji mogę coś wziąć. O Jezu, tyle czekania będzie. Nie chce mi się. Dobra, to będziesz walczył 19 jednostkami, trudno. Szczyt grom? Dobra. Dawaj tędy. Idziemy tutaj pod Karak Kadrin. I następnie trzeba być dalej upierdliwy z moimi agentami. O, Torgrim. Nie wyszło. Szkoda. Tutaj jakiś Tilańczyk chyba to jest. Tu jest bunt, to bardzo dobrze. Ach, tutaj jeszcze. Kluczowa rzecz. Zajmij.
Cześć. Dobra, teraz tak. Ty. Dobra. Niszcz.
Is real.
Bang. Wszystko, co wampirze, wypalamy. Dobra, pancerz. Do Karak Ungor.
Mork says what? You can't make me do that, boss.
Idziesz tam? I can.
When I gets there, gonna stab. On the way.
Dobra. Ho. Kończ turę. O, Gobos dostał poziom, zapomniałem. Magiczny przewodnik, bardzo dobry. Dobra, okej. Nie wycofasz się teraz, na następnej turze dopiero będziesz mógł. Dobra, trudno. Wypalajmy te wampiry, ile się da. To jest na nich jedyna taktyka. Palić i plądrować. O, Ungrim. Widzę, że chyba tą część góry już odpuściliście, co panowie? Mhm. Aj, tam idzie. Gdyby on się tutaj skierował. Po prostu... Tak to nie przemarszuje przez całe imperium po prostu ich zaatakować, nie? Nie dam rady. Jakby ten bunt się powiódł, to było spoko. Tempelhof się wycofali, okej. Trzeba tych agentów im poubijać, ilu się da. Pozbyć się tego skurczybyska stąd. Gobos. O, wow. Przytomnie spierdalaj w takim razie. Dobra, to wygląda na to, że jest po tym zamku. Co to jest? Karak Dromar. Dobra, to się nie przejmujemy tym. O, Rekus akurat dostał poziomik. Dobrze. Rekus. Dawaj twardszych chłopaków. Dawaj tutaj. Spróbujemy mi zająć stolicę ich regionu. Nie, Karakirn to jest stolica. Mogę pójść tamtą stronę w sumie. Z Arsenał, sala musztry nawet. Proszę.
What?
Kim ty jesteś? O, kapitana to bym ci zabił. Dobrze. Wysokopoziomowy przynajmniej.
You want?
Chlaśnięty niech będzie, dobra. O, reszta mojej agentury. Musisz go zabić.
They won't feel a thing, which is a pity.
Mhm.
Foolish.
Teraz ty. 62%. Bardzo dobrze. Teraz ty.
Let's get stabby.
Gdzie są te wasze duchy całe zesrane wszystkie? Ty masz inną robotę, zapomniałem.
Boss?
Tu? 14%. To nie ma co. Wycofuj się.
Going.
Ty masz iść. Dobra, ty się zdeployuj tu. Teraz ty. Ochroniarz. Dobra. W normalnym trybie ile masz ruchu? Nie masz ruchu. Dobra. Skacz tu. Jakoś nie widzę, że nie chcą mnie przechytrzyć.
Gonna be quick.
Musisz tu dojść w następnej turze i będę mógł wtedy po gicnika polecieć jakoś. Nie po gicnika, po pancerz ukuty z krwi, o właśnie. Są tu jakieś specjalne budynki? Kuźnia czarnych orków. To jest wyjątkowo dobry budynek. Jaki to jest? Poczekajcie, poziom budynku? Trzeci, czyli mogę to zrobić w którejś z osad, chyba. Czekajcie, sprawdzę. 1, 2, 3. Nie mogę. Tylko w głównej prowincji. Szkoda. Dobra, no to tak, to róbmy to. Dobra. Będziemy mogli tutaj przynajmniej czarne orki na jakimś fajnym poziomie rekrutować. Rekus to wchodzi. Dobra, o, ty jeszcze o tobie zapomniałem. Weź wskocz na ten tryb. Weź tędy leć. Pójdziemy tutaj poplądrować jeszcze po krasnoludach trochę. Dobra, ty idź, tak, bo ty masz iść po prostu. Tutaj jest jakiś sylwaniasty. To jest Heinrich? Kimler? Chyba Heinrich. Dobra, tutaj jest po wszystkim. Nie ma co się nawet szczypać, że zrobi, będzie inaczej. Tylko splądrował, widzę. Ten idzie mi... Nic mi nie zrobił, przynajmniej groźnego. Ungrim? Ungrim jakoś silny jest. Tak, to jest Heinrich, słuchajcie. Zdecydowanie. A to jest schaosione, zobaczcie wszystko. Proszę zostawić mojego goblina. On ma tutaj misję do wykonania, kolego. A tych chaośnych bohaterów trzeba wybijać jak najszybciej. Się potem jak plaga rozprzestrzenia. Dobrze było, gdyby tym się udało orkom sukces odnieść. Chcę jak najszybciej pozbyć się tej frakcji krasnoludzkiej, bo mam tych dwóch legendarnych bohaterów, którzy są strasznie silni. Dobra, spoko. Gdzie? Tutaj, dobra. Plądrowanie, zabójstwo, porażka, niepowodzenie. Dobra, spoko. Dawaj, wojo. Bęk. Dawaj mi tę twierdzę. To jest moja prowincja już w tym momencie. Dziękuję serdecznie. Teraz tak. Tak. Coś ciekawego macie specjalistycznego? Nie wygląda mi na to. Chłopaki? To. Dobra. Gnasza Kler, ok. Dawaj mi zamieszanie w obozie.
Mork says what?
Teraz tu. Jest. Dobra, mamy to. Jest bitwa. Okej. Grimgor. Wojsko niby masz.
Who should we sack?
Gdyby zrobić tak, że teraz Grimgorem wyjdź. Daj mi jednego olbrzyma. Tylko jednego olbrzyma? Tylko jednego olbrzyma chcę. Czy mogę się teraz teleportować do tej misji? Tak, mogę. Dobra, tu jest trochę takiej armii, dobra. Więcej jazdy. Ciężka jazda chaosu i więcej rydwanów. O Jezu. Irytujące są takie wojska, naprawdę, zaufajcie mi. Dobra, słuchajcie, zapiszmy grę. A tę bitwę rozwiążemy już w następnym odcinku, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. No i ja byłem Ignacy, byliście wy, a to był Total War Warhammer. Widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.